W szkole nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, dlaczego masz takie same błędy, co twój kolega z ławki obok?
Proszę panią, bo mamy taką samą nauczycielkę. Mamusiu, dzieciaki w szkole śmieją się ze mnie, że dużo jem.
Synku, nie przejmuj się nimi, ale jedz szybciej zupkę, bo mi wanna potrzebna.
Pani pyta Jasia.
Jasiu, jakiego znasz największego lenia?
A kim jest leń?
To taka osoba, która nic nie robi, tylko stoi i się patrzy, jak inni pracują.
A, to moja nauczycielka od matematyki.
Mąż i żona leżą w łóżku. Żona mówi do męża.
Kochanie, wczoraj byłeś jak nienasycony demon seksu, jak niewyżyty ogier, a dzisiaj to nawet na mnie nie patrzysz.
Kochanie, to przez te zaniki pamięci.
Biedaku, zapomniałeś, jak to się robi?
Nie no co ty, wczoraj po prostu zapomniałem, że jesteś moją żoną. Siedzi Jaś i Małgosia na ławce. Jaś namiętnie obmacuje jej plecy.
Jasiu, co ty robisz?
Szukam piersi.
No przecież są z przodu.
Tam już szukałem. Facet łowi ryby nad rzeką. Podchodzi do niego jakiś gość i pyta. Widział pan taką ładną kobietę z dużym biustem ubraną w mini spódniczkę? Tak, widziałem, ale już jej nie ma. Dziękuję, biegnę, może ją dogonię. Nie sądzę, dziś nurt rzeki jest bardzo mocny. Facet żył na bezludnej wyspie ze świnią i psem. Po dwóch latach poczuł zew natury. Postanowił, że dobierze się do świnki. Ale nie mógł tego zrobić, bo ciągle pies go gryzł w nogę. Rzucał patyk daleko, aby pies pobiegł po niego, ale pies był taki szybki, że to nic nie dawało. Pewnego dnia, idąc sobie z psem i świnką po plaży, zobaczył, że ktoś się topi. Popłynął do tej osoby i ją uratował. Okazało się, że to piękna blondynka ze świetną figurą. Kobieta mówi do faceta.
Uratowałeś mnie. Zrobię, co zechcesz.
Facet myśli chwilę i mówi. Weź tego psa i idź z nim na spacer.